Włączam nagrywanie.
Ale nagrywamy kolejny po kolejnym.
Widzowie, widzowie, widzowie. Widzowie, widzowie, widzowie. Jestem z Matim y, na połączeniu, ale będę sam, będę sam. A...
Jesteśmy wkurzeni, jesteśmy wkurzeni, wkurzeni.
No bo y, kto oglądał tamten odcinek, to wie, że zginęliśmy bardzo dużo razy. Ale ja tutaj jestem na jakichś skrzynkach. Oczywiście zimno mi, zimno mi, zimno mi!
Ej, Janek, gdzie ty zbiłeś?
Ale zimno. Lodowato. Otwier- nie mogę otworzyć skrzyni.
Janek, nie gadaj, że jesteś tam restauracja.
Dobra, założyłem budki.
Nie, ekstra, gram na świecie, gram na świecie rozrywką na...
Dobra, widzowie, to jest pierwszy odcinek z dziwnych bardzo tłumaczeń przez tłumacza Google.
Na restauracji.
Jak nie wiecie, o co kaman, to że wkłada się jakiś item z Minecrafta do tłumacza i tłumaczy się przez losowe języki.
Janek, ty chcesz, żebym z tobą grał, czy nie?
Co tam?
Janek, nie. Nie gadaj, że ja w restauracji.
Dobra. Co to ma być? Eksplozja. A, to jest przycisk, jak coś będzie takie pum! Szalone. Więc mamy tutaj... Więc zacznijmy od pierwszej skrzynki, w której mamy, mamy beacon, mamy jajko, jajko żółwia, mamy przewodnie i mamy żółwią skorupę, czyli taką tarczkę. Na początku zobaczmy beacon. Jesteście gotowi? Tak? Zostawcie łapkę w górę, suba, dzwonek i lecimy. Magiczna lampa. No magiczna lampa. No i magiczna zostało, bo magiczna latarnia to z polskiego tłumaczę. Ale no, że no, lampa, no to nie, za dużo się nie zmieniło, bo latarnia, lampa, to jest normalne tłumaczenie. Jajo żółwia, uwaga! Jaja gołębi. Jaja gołębi? Mati, jaja gołębi. Jajko żółwia. Czy, czy, czy to jest jajko gołębia? Ja myślę, że nie. Dobra, może być pierwsze.
Janek, jesteś czy nie?
Ja sobie gram na kryształowym czarze. Dobra, dobra, dobra. Pierwszy punkt gotowy. Jaja gołębi. Jajka gołębi. Nie, jaja gołębi. To jeszcze gorzej. Przewodnia. Światło. No chyba coś normalnego. Przewodnia, światło. Tylko słowo przewodnia się zmieniło na światło, ale to... Znak zapytania? Jak to znak zapytania? Jak to znak zapytania? Znak zapytania?
Dobra, nieważne. Eee... Kolejny punkt na liczniku. Znak zapytania. Lecimy do drugiej skrzyni, łomatko. Uf, lecimy z tym. Mamy banery. Eee, karmazynowy baner, brązowy baner. Eee, mamy jeszcze pomarańczowy baner i szary baner.
Ja sobie oglądam YouTube'a.
Fioletowy. Czerwona flaga. Eee, karmazyn... Czy to jest czerwona flaga? Ja myślę, że to nie jest czerwona flaga. Ja myślę, że to nie jest czerwona flaga, ale to jest karmazynowa flaga, można powiedzieć. Więc no nie ma za dużego tłumaczenia takiego złego. Epoka brązu. Brązowy sztandar. Epoka brązu. Ja myślę, że coś tu poszło nie tak w tym tłumaczu. Serio. Ten tłumacz chyba ma dziś dziwny dzień miał. A, no te narzędzia jeszcze mamy. No, pomarańczowy sztandar. Flagi. Flagi! No, e, usunęło się pomarańczowy i zmieniło się na flagi. Okej. Szary. Biały bandaż. <laughs> Biały bandaż. Czy to jest bandaż? Mati, mam pytanie. Czy to, czy to oto, czy to jest biały bandaż? Czy to jest biały bandaż, koleżko? Czy to jest biały bandaż? Mati, czy to jest biały bandaż? Mam pytanie. Ja myślę, że nie. I nawet się nie odzywasz od, do mnie. Nie wiem, co tam się dzieje, ale okej. Schowajmy biały bandaż do skrzynki i lecimy z kolejną. Narzędzia. Mamy zapalagę, zapalniczkę. Mamy kamienny kilof. O nie, widziałem. Nie, nie widziałem. Dobra. Mamy złotą siekierę i lunetę. Ja myślę, że z lunetą i... Yy, nie, z krzesiwem będzie najgorzej. Więc zobaczmy. Kiki kini. Kiki kini. Kini kini. Kini kini. Za to, za to tłumaczenie to chyba muszę sobie spalić mózg. Pomyślcie. Ej, kolego, masz może kini kini? Kolego, masz może kini kini? Ale co to jest? Masz może kini kini?
Kini. To jest chyba tłumaczenie roku. Na nowy rok, na nowy rok tłumaczenie. Piękne. Kini, kini. Kamienny kilof. Steiner, Steiner, nieważne. Yy, złoty topór. To, to była złota siekiera, a teraz mamy złoty topór. I luneta. Co? Wymień lustro! Wymień lustro, ale mam po prostu pójść, wymienić lustro? Mati, mam pójść i wymienić lustro. Rozumiem, tak? Rozumiem? Rozumiem, Luneto, że mam pójść i wymienić lustro. Chyba tobie. No to idę, idę, idę wymienić lustro, tak jak mówisz. O nie! Teraz muszę... O, mam, mam to. Wymień lustro. Okej, może być. To wymień lustro nie jest takie najgorsze, ale no, najgorsze. I ostatnia, czyli hashtag food. Pieczony schab. Gotowane mięso. No gotowane mięso to jest, bym sobie nawet takie zjadła, ale nie chcę, bo nie będzie w skrzyni. Jagody są gotowe. No jagody, bo to są jagody. Są, nie wiem skąd. Yy, a może od świecące, ale gotowe mogło być, chociaż jagody są. A nie już gotowe. Dobra. Yy, surowa, yy, surowy schab. Twarz, twarz świni. Twarz świni. Co to ma być? Czy, czy to jest po pierwsze świnia? Czy to jest twarz w ogóle? No to trochę wygląda jak twarz. Dobra, kolejny punkt do licznika wybuchnięcia mnie. Ostatnie, słodkie jagody. Słodkie jagody. Owoce. No i najfajniejsze tłumaczenie tego roku. Owoce. <laughs> Ale zaraz y, zbuduję jeszcze topkę, żeby tutaj potwierdzić. Wszystkie bloczki udało nam się zapełnić. A teraz Game Mode Creative i robimy topkę. Jakąś fajną, żeby chociaż była jakaś.
Dobra widzowie, tłumaczenia roku, jakie to dziś będą? Dzisiejsze tłumaczenia roku, czyli yy, jeszcze, no pierwsze miejsce, nie wiem czemu dam, drugie miejsce też nie wiem, yy, trzecie też za bardzo nie wiem i czwarte też. Dobra, więc zmieniam na survivala. I na początku w tej skrzyni, w tej skrzyni najbardziej yy, chyba ta tarczka żółwia, no bo znak zapytania. Znak zapytania, czemu tarczka żółwia po przetłumaczeniu w tłumaczu Google przez kilka języków jest znakiem zapytania? W drugiej skrzyni yy, mieliśmy najgorsze, czyli naj, najbardziej takie, ja myślę, że chyba biały bandaż. Biały bandaż był chyba najdziwniejszy w tej skrzyni. O, to nawet nie jest biała, to do, co dopiero bandaż, to nie wiem. Biały bandaż. Eee, Kini, Kini. Steiner. No to, to, ja chyba myślę, że Kini Kini zasłużyło na największe tłumaczenie. Na największe. No Kini Kini. Wy, pomyślcie o takiej sytuacji. Pytacie się kolegi. Ej, yy, na przykład Rambek, masz Kini Kini? A co to? Nie wiesz?
Co?
Nie, po prostu <laughs> tłumaczenie Kini Kini było. No i w foodach y, chyba y, było twarz świni najgorsze. Bo to jest tylko surowy schab. A to, a też przetłumaczyło się na twarz świni. Więc ja chyba myślę, że znak zapytania ma być pierwsze miejsce. Biały bandaż nie wiem jeszcze, ale Kini Kini to musi mieć drugie miejsce. E, twarz świni, no. Ja myślę, że biały bandaż teraz mamy najgorszy. E, tak wygląda, no nasz licznik wygląda tak.
Bym wybuchnął to T N T. Mm, ale no, okej. Okay. Znak zapytania pierwsze miejsce. Kini Kini drugie miejsce. Twarz świni trzecie miejsce. I czwarte miejsce biały bandaż. Dziś te tłumaczenia były śmieszne. Ale jakbym jeszcze miał dodać, to bym ja chyba wybrał yy, jagody są gotowe, Steiner, yy, wymień lustro, epoka brązu i jaja gołębi. Więc zostawcie subiksa, łapeczkę, dzwoneczka i widzimy się w kolejnym odcinku z tłumaczeń. Ella!